Witam was wszystkich bardzo serdecznie w materiale z gry Magic The Gathering, w którym będziemy otwierać pakiety. We, wszedł nowy set, czyli właśnie taki. I otworzymy sobie kilka pakietów, kilkanaście, myślę, że gdzieś około dwudziestu otworzymy sobie. I podzielę to na jakieś części. Oczywiście zachęcam do tego, żeby zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco z materiałami z tej gry, jak również z innych gier. Można oczywiście zostawić jakiś komentarz, łapkę w górę. No i zapraszam. Otwieramy. First? Tu coś nowego się pojawiło. Że First może, że, że pierwszy raz się dostało. No, do craftingu będzie. No i dobra. Otwieramy następny pakiet i też pokazuje, że chyba, że, za, że to jest pierwsza karta, jaka, jaka została wylosowana z tego rodzaju. Tutaj jakąś sagę dostaliśmy w miarę tanią i jakiegoś latającego. No i tutaj Krakena dostaliśmy. No, całkiem fajnie. Kolejny pakiecik. O, i tutaj już nie ma first, czyli że to już po prostu mamy, posiadamy. Enchantment kreaturę. I drugi enchant. I ląd. No, ja lubię dostawać lądy. Dobra, otwieramy. Ogólnie rzecz biorąc jest dość sporo dyskonektów, także może, może mnie rozłączyć, ale spróbujemy to jakoś zrobić. Nie wiem, serwery są przepełnione, jeżeli macie jakieś dodatkowe informacje, można podzielić się nimi w komentarzu pod tym filmem. Niezniszczalny. No. Fajnie, fajnie. O, no właśnie. Waiting for server. No, ale dość szybko się odmulił.
Minotaur Shaman. O, i kolejny taki kraken. Całkiem fajnie, bo, bo tani ten kraken, a statystyki ma całkiem, całkiem nie najgorsze. Dwóch minotaurów. A nie. Już myślałem, że dwie, dwie takie same karty nam wylosowało. I Hydra. Tania. A to en- enchant. I kolejny. Sporo. Może, może ta kolekcja opiera się na ten. Na właśnie takich kartach. O. Jeżeli chodzi o niszczenie wszystkich kreatur, to jest taka dość niezła karta, bo tania. Chyba najtańsze niszczenie całego stołu. No i dobra. To dość ciekawa, tania karta. No. No, będzie fajnie. Moim zdaniem bardzo dobrze, że odświeżają co jakiś czas jakiś, jakiś nowy, no, nowy set wprowadzają, co urozmaica grę. Kotka dostaliśmy. Całkiem przyjemnie. I znowu takiego Minotaura już mamy. I harpia. Zresztą ten set jest całkiem fajnie y, przemyślany z tego względu, że on jest w takich osadzony w takich, no te wizerunki są mitologiczne. Także jak ktoś lubi mitologię, to na pewno ten set mu się będzie podobał. I super.
Gigant drogi, ale, ale za to statystyki ma całkiem, całkiem. Oho. No, dość ciekawy. Dość ciekawy ląd. No, wzbogacenie deku z kotami. Artefakt. Dzika karta. Świetnie, bo znając życie, żeby stworzyć jakąś kombinację dobrą w deku, to tych, tych dzikich kart będzie potrzeba trochę. O, i kolejny niezniszczalna kreatura. Ogólnie te openingi to ja nagrywam raz, że lubię, a dwa, set dopiero co się pojawił, także można sobie zobaczyć mniej więcej, jakie karty y, po prostu y, są losowane. Jak, jak to mniej więcej wygląda z tymi kartami. I w dodatku, nie wiem, na, na nagraniu można sobie zatrzymać nagranie i sobie popatrzeć, co ta karta daje. No. Znowu nieśmiertelny. Dość sporo jest tych nieśmiertelnych hipków. To już chyba trzeci. A, na, a nawet chyba dwudziestu pakietów nie otworzyliśmy. Jest sporo aur. Także ja myślę, że to, to ten set dość nieźle wzbogaci. On jest tani. Tani i całkiem fajny, bo jak ma się tam dużo, nie wiem, lądów czy kart na stole białych, on dostaje wtedy wytrzymałość.
Mhm. No i dobra, jeszcze, jeszcze pięć sobie otworzymy tak do sześćdziesięciu i następny opening będzie w następnej części, także, także warto y, zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco. Z flashem. Bardzo fajna. Dobra, kolejny pakiecik. Ale wizerunki to, to Magic to chyba na, najfajniejsze. Przynajmniej w moim guście są bardzo. Te wizerunki kart, czyli te obrazeczki takie, ja to określam wizerunkiem. No. Dobra. Jeszcze trzy. Kurde, satyrów dużo. Gdzie można deck na satyrach zrobić. O. Ciekawe, czy to działa również, yy, również na kreatury przeciwnika. Jeżeli da, damy taką aurę y, przeciwnikowi, jego kreatura ginie i ciekawe, czy, czy y, wejdzie pod naszą kontrolę. Ja rozegrałem parę gier i spotkałem się właśnie o, z, z tym koszmarem. Jest całkiem, całkiem niezły, aczkolwiek w połączeniu z dekiem tym kocim, co się pali kota w, w piecu, no nie do końca się sprawdza. O, z ucieczką. I elemental.
No i dobra. Jak widać, już karty się powtarzają troszkę, bo już nie ma tego napisu first. No i mamy do wyciągania enchantów. Dobrze. W tym materiale to by było na tyle. Yy, oczywiście jeszcze jest sześćdziesiąt pakietów do otwarcia. Ja to podzielę jakoś yy, może na jeszcze dwie części, tak żeby w jednej części otworzyć trzydzieści, w drugiej części otworzyć trzydzieści. No i później jakoś dodatkowo ten tron. Tutaj gdzieś zawieruszyły mi się cztery pakiety. Już dawno powinny być otwarte. Yy, oczywiście życzę wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru. Trzymajcie się w zdrowiu i w szczęściu. Cześć!